To początek nowego koszmaru.
Powinnam była pozwolić ci spłonąć.
To straciłaś swoją szansę.
Chciałabym wiedzieć, co się dzieje w twojej głowie.
Nie chciałabyś.
Szadź. Premiera telewizyjna za tydzień o 21:30 w TVN.
Zapraszamy na Super Seans.
Trafiłem tutaj. Nie mam gdzie pójść z wyjątkiem Oasis. Ten, kto pierwszy znajdzie easter egga, przejmie kontrolę nad Oasis.
Film Stevena Spielberga. Player One. Super Seans dziś o 20 w siódemce.
Fakty o 19, a w nich
Trzy osoby z Syrii, kobieta, mężczyzna z dzieckiem dwuletnim. Zgłoszenie brzmiało, że stan jest agonalny.
Białoruś, mówiąc kolokwialnie, powoli może zacząć się zatykać.
Nikomu nie życzę, żeby musiał przeżywać to, co my.
Wszyscy czujemy strach, bo nie wiemy, co jeszcze może się wydarzyć.
On jest w tej chwili otwarty na naszą stronę. Aktywność jest bardziej intensywna.
Na pożegnanie Fabiańskiego przychodzi pełny stadion ludzi.
Niewielu ma możliwość zakończenia kariery w ten sposób.
To jest legenda polskiej piłki, ikona do naśladowania.
Na fakty zaprasza Diana Rudnik.
Sponsorem programu jest Wittchen, właściciel salonów i sklepu internetowego wittchen.com.
Na program zaprasza jego sponsor, promotor leku Biotebal Max na włosy, paznokcie i skórę.
Sponsorem programu jest dostawca pakietu Orange Love ze światłowodem, telefonem komórkowym i internetowym oraz telewizją 4K. Orange.